Piosenka z lektorem w Radiu ZET. Czyta Stanisław Olejniczak. De La Soul, Ring Ring Ring. Tak, to panna Rinny King z Filadelfii. Zadzwoń do mnie pod numer kierunkowy 215 222 4209 i dzwonię w związku z biznesem muzycznym. Dziękuję ci. Hej, jak się masz? Przykro mi, nie możesz przejść. Dlaczego nie zostawisz swojego imienia i numeru? I wrócę do ciebie. Hej, jak się masz? Przykro mi, nie możesz przejść, ale zostaw swoje imię i numer. I wrócę do ciebie. Po raz kolejny to kolejny rapowy bandyta. Wściekam się na siebie i nie mogę tego znieść. Chcesz być na dole z Dayglow? Pukanie do moich drzwi mówiąc a yo yo. Mam funkową nową melodię z Fly Banjo. Nie rozumiem, w czym problem. Wystarczająco trudno jest mi radzić sobie z własnym biznesem. Skąd mają moje nazwisko i numer? Wtedy przestaję myśleć i zastanawiać się. Mam plan, stary. Muszę wyjechać z miasta. Chcesz do mnie zadzwonić? Zapisz mój numer. To 222 222 222. Mam automatyczną sekretarkę, która może z tobą rozmawiać.